Cześć, tu Babka z Majcy. Na dzisiejszą lekcję zaprosiłam Zosię.
Cześć!
Będziemy rozwiązywać zadania prawda, fałsz, które mogą pojawić się na egzaminie ósmoklasisty lub na sprawdzianie z geometrii. Zaczynamy. Z odcinków długości 1 cm, 2 cm, 3 cm można zbudować trójkąt różnoboczny. Prawda czy fałsz, Zosia?
Fałsz.
Dlaczego?
Dlatego, że tutaj nie jest spełniony warunek trójkąta, a warunek trójkąta polega na tym, że jeśli dodamy losowe dwa boki, one są większe od tego trzeciego.
Ok. Czyli jeżeli mamy boki trójkąta ABC, to musi być spełnione, że A plus B jest większe od C, ale też B plus C większe od A i A plus C większe od B. U nas mielibyśmy sytuację taką, że mamy 1 cm, 2 cm, 3 cm. Jeżeli dałoby się zbudować taki trójkąt, to rzeczywiście 1 plus 2 musiałoby być większe od 3. Nie jest, wobec tego taki trójkąt nie istnieje. Idziemy dalej. Każdy trójkąt równoramienny ma wszystkie kąty wewnętrzne równe 60 stopni. Prawda czy fałsz?
Równoramienny? Fałsz.
Dlaczego?
Dlatego, że równoramienny może mieć inne kąty.
Okej. Mogłoby się tak zdarzyć, że mamy trójkąt równoramienny, czyli tu takie same ramiona. Te kąty przy podstawie zawsze będą miały taką samą miarę, ale ten tutaj już nie musi mieć takiej samej miary alfa. A jak nazywa się trójkąt, który ma wszystkie kąty wewnętrzne równe 60 stopni?
Trójkąt.
Równoboczny.
Aha.
Czyli taki trójkąt, który ma wszystkie kąty po 60 stopni, to jest trójkąt równoboczny i on wszystkie boki ma równej długości. Wszędzie mamy A, A, A. Równoboczny, a tutaj było równoramienny. To sprawdźmy. Fałsz. Dobrze. Idziemy dalej. W każdym trójkącie równoramiennym kąty przy podstawie mają taką samą miarę.
Równoramiennym.
Kąty przy podstawie.
Prawda.
Prawda. Czyli jeżeli będziemy mieć trójkąt równoramienny, to tutaj, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, kąty przy podstawie mają zawsze taką samą miarę. Nie istnieje trójkąt, który ma dwa kąty rozwarte i jeden ostry.
Nie istnieje trójkąt. Prawda.
Dlaczego?
Dlatego, że rozwarty może być tylko jeden.
A dlaczego? Dlaczego nie mogłoby być tak, żebyśmy mieli dwa kąty rozwarte?
Że ten by był rozwarty i na przykład ten by był rozwarty. Kąt rozwarty ma jaką miarę?
Większą od 90 i mniejszą od 180.
To jeżeli byśmy mieli dwa takie kąty, to już dodane te dwa dałyby nam...
No na przykład gdyby było po 91, to już by było 182.
A może tak być?
Nie.
Dlaczego?
No bo wszystkie kąty w trójkącie mogą mieć maksymalnie, muszą mieć 180 stopni.
Jak mamy trójkąt, to suma wszystkich kątów wewnętrznych w trójkącie, czyli mamy alfa, beta, gamma. Jak dodamy te kąty, to ma być 180 stopni. A jeżeli byłyby dwa kąty rozwarte, no to już byśmy dodali, byśmy przekroczyli 180 stopni, a tak nie może być. Każdy romb jest równoległobokiem. Prawda czy fałsz?
Każdy romb... Prawda.
Sprawdźmy. Tak. Każdy romb jest równoległobokiem. Każdy kwadrat jest rombem.
Prawda.
Dobrze. Każdy trapez jest równoległobokiem.
Fałsz.
No to podaj przykład trapezu, który nie jest równoległobokiem.
Taki, który ma w podstawie jednej i drugiej. One są równoległe, ale na przykład te drugie są jak ucięty trójkąt, tak jakby.
Czyli na przykład taki trapez prostokątny. Jest trapez, bo ma jedną parę boków równoległych, ale ten bok i ten bok nie są do siebie równoległe. Każdy równoległobok jest trapezem.
Prawda.
Dlaczego?
Dlatego, że równoległobok musi mieć co najmniej... Trapez musi mieć co najmniej jedną parę równoległych, a że równoległobok ma jedną parę równoległych plus jeszcze jedną, to jest trapezem.
Tak. Suma kątów wewnętrznych w każdym czworokącie jest równa 360 stopni.
Prawda.
Dobrze. Każdy czworokąt ma dwie pary boków równoległych.
Fałsz.
Sprawdźmy. Dobrze, to znasz jakiś czworokąt, który nie ma dwóch par boków równoległych?
Trapez.
Na przykład trapez. No ale powiedzmy, na przykład taki trapez nie ma dwóch par boków równoległych.
Prostokątny.
W kwadracie i deltoidzie przekątne przecinają się w połowie i pod kątem prostym.
W kwadracie przecinają się w połowie i pod kątem prostym, a w deltoidzie Też.
Sprawdźmy.
Oj.
To zobaczmy. W kwadracie powiedziała, zobaczmy na przykład w kwadracie. Mamy kwadrat i narysujmy jego przekątne. Przecinają się w połowie i pod kątem prostym. A teraz jak wygląda deltoid? Deltoid taki latawiec, tak?
Mhm.
Przekątne przecinają się pod kątem prostym, to prawda, ale czy przecinają się w połowie? Ta jedna przecina się w połowie, nie? Czyli tutaj powiedzmy ta E, a tu mamy F. Przekątna, którą oznaczyłam E, przecina się pod kątem prostym i w połowie z F, ale F nie jest podzielona na pół.
Mhm.
Czyli tylko jedna przecina się w połowie. W równoległoboku przekątne przecinają się w połowie.
Prawda.
Dobrze. Nie istnieje równoległobok, w którym przekątne przecinają się pod kątem prostym.
E, fałsz.
To podaj taki.
Kwadrat.
Dobrze. Miara kąta wewnętrznego sześciokąta foremnego wynosi 120 stopni.
Fałsz. Tak?
Sprawdzamy. No to tak, narysujmy sobie sześciokąt foremny. Możemy to zrobić, to zadanie na dwa sposoby. Po pierwsze, taki sześciokąt foremny składa się z 6 trójkątów równobocznych. Co to jest w ogóle sześciokąt foremny? No to jest taki sześciokąt, który ma wszystkie boki równej długości i wszystkie kąty mają taką samą miarę. I nas interesuje, jaka jest miara taka jednego kąta. Ten sześciokąt składa się z 6 trójkątów równobocznych, czyli tutaj mamy trójkąty równoboczne. Popatrzmy na jeden trójkąt równoboczny. Jaką ma miarę kątów wewnętrznych? Taki jeden kącik ma ile?
60 stopni.
60 stopni. Czyli tu mamy 60 stopni, tu mamy 60 stopni i tu też mamy 60 stopni. Z drugiej strony kolejne. 60 i 60 daje 120. Ale mogłoby być trochę trudniejsze zadanie. Co gdybyśmy mieli siedmiokąt albo ośmiokąt foremny? Jaka jest miara takiego jednego kąta wewnętrznego? Najpierw zastanowimy się, jaka jest suma miar kątów wewnętrznych. Jest taki wzór n-2 razy 180 stopni. To jest wzór na sumę miar kątów wewnętrznych jakiegoś n kąta. Czyli zobacz, jeżeli masz na przykład sześciokąt, to za n wstawiasz 6. I wtedy masz 6 minus 2 razy 180. Tyle jest wszystkich kątów, jak byśmy dodali. Suma miar wszystkich kątów. Czyli by było 4 razy 180.
To jest suma wszystkich kątów. A gdybyśmy chcieli policzyć jeden, to co byśmy musieli zrobić? Jak było ich 6?
To trzeba podzielić?
Podzielić przez ich, ile ich było? 6, nie? No to dzielilibyśmy przez 6. Czyli zapamiętujemy, to jest wzór, jak policzyć sumę wszystkich kątów wewnętrznych n-kąta.
Mhm.
Czyli jakby był na przykład dziesięciokąt, to jakbyśmy to obliczyli?
10 minus 2 razy 180.
I to byśmy mieli sumę miar wszystkich, a gdyby to był dziesięciokąt foremny i chcielibyśmy policzyć, ile wynosi jeden taki kąt, to trzeba byłoby tak.
To podzielić na 10.
Romb nie jest wielokątem foremnym, prawda czy fałsz?
Fałsz.
Dlaczego?
No bo jest foremne, bo wszystkie długości boków ma identyczne.
Co musi być spełnione, żeby był wielokątem foremnym?
Musi mieć wszystkie boki tej samej długości.
To jest prawda. Co jeszcze musi być spełnione?
Nie wiem.
Boki takiej samej długości. Może napiszmy wszystkie. I co jeszcze? Kąty takie same. Czyli wielokąt foremny, tak jak mieliśmy ten sześciokąt, on nie tylko miał boki równej długości, tylko kąty też miał taką samą miarę, każdy kąt miał po 120 stopni. A tutaj mamy, co my mamy? Romb. Co prawda ma wszystkie boki równej długości, ale czy kąty ma takie same? No nie. Takie same będzie miał kąty, to będzie kwadratem, nie? I kwadrat jest wielokątem foremnym, bo ma i boki, i kąty takie same. A tutaj mamy, widzimy, kąt rozwarty, a te są ostre. Czyli pamiętamy, wielokąt foremny, kąty takie same, boki takie same. Każdy odcinek łączący dwa różne wierzchołki wielokąta nazywamy przekątną tego wielokąta.
Każdy odcinek łączący dwa różne
Czyli narysujemy sobie jakiś wielokąt. I jak weźmiesz jakiekolwiek dwa wierzchołki, to zrobi ci się przekątna?
to fałsz.
Nie, dobrze. A dlaczego?
No dlatego, że na przykład
Co może się wydarzyć? No bo jakbyśmy wzięli na przykład...
no mogą najść na siebie i wtedy nie będzie przekątna, tylko bok.
O właśnie. Mogłybyśmy wziąć ten wierzchołek i ten i wtedy to byłaby, wyszedłby nam bok, a nie przekątna. Świetnie. Czyli tak naprawdę przekątna to jest odcinek, który łączy dwa boki, ale taki odcinek, który nie jest bokiem.
Jeżeli obwód kwadratu jest równy 20 cm, to jego pole jest równe 25 cm2. Prawda czy fałsz?
Prawda.
Prawda. Jak to policzyłaś?
No, policzyłam najpierw jeden bok kwadratu, a później
Ile wynosił jeden bok?
5 centymetrów.
A jak to policzyłaś?
Podzieliłam.
Przez?
4.
Dobrze. Czyli mieliśmy kwadrat. Nie wiemy, jakiej długości jest bok, ale wiemy, że jak dodamy 4 takie boki, to wyjdzie 20. Czyli 20 na 4 to jest 5, ok. Jak policzyć pole kwadratu?
A do potęgi drugiej albo A razy A.
Dobrze, 25 i jednostka tutaj.
Centymetrów kwadratowych.
Tak. Liczbę przekątnych n kąta możemy policzyć ze wzoru n-2 razy 180 stopni.
Prawda? Nie? Fałsz. Nie przekątnych, tylko
No właśnie. Co to był wzór na?
wzór na liczbę łącznych kątów, sumy kątów.
To jest wzór na sumę kątów wewnętrznych. Dobrze się poprawiłaś. A wzór na liczbę przekątnych podam Ci jako ciekawostkę n razy n minus 3 przez 2. Czyli na przykład, jakbyśmy chcieli sprawdzić, ile przekątnych ma pięciokąt,
Pięciokąt.
to co wstawimy za n?
Tu. 5.
5. Czyli jak chcemy sprawdzić, ile przekątnych ma pięciokąt, to będzie 5 razy 5 minus 3, czyli 2 przez 2. Czyli pięciokąt ma ile przekątnych?
5.
5. Suma miar kątów wewnętrznych czworokąta jest mniejsza niż miara kąta pełnego.
Suma miar kątów wewnętrznych czworokąta jest mniejsza niż miara fałsz.
A dlaczego?
No bo jest taka sama.
Tak jest. Kąt pełny ma ile stopni?
360.
Ok. Suma miar kątów przyległych jest taka sama jak miara kąta półpełnego.
Kąty przyległe.
Kąty przyległe.
A, wiem, pamiętam.
Czyli tak. Alfa, beta to są kąty przyległe.
Tak, prawda.
Prawda? Sprawdźmy. Prawda. I teraz zadanie z zegarem. Mniejszy kąt, który tworzą wskazówki zegara o godzinie 11:30 ma miarę 165 stopni. Zobaczmy, jak wygląda zegar. I jest godzina 11:30. Czyli mniejsza wskazówka tutaj, większa tutaj. Jak się robi zadania z zegarem i z kątami?
Najpierw trzeba policzyć, ile ma jedna godzina.
Ok, jedna godzina, czyli przejście o takie, tak? Z dwunastki na jedynkę, to jaki to jest kąt?
No, pełny to jest 360 stopni i dzielimy to na 12.
360. 12.
No to mamy 30 stopni. Albo możemy pomyśleć, że tutaj między 12 a 9 jest 90 stopni, a więc podzielimy sobie na 3, wyjdzie 30. No to mamy 30, to jest taka jedna godzina. No i co?
To będzie teraz 30, 60, 90, 120, 150, 180.
Tylko tutaj jest między 11 a 12 godziną, jak jest 11:30, to ta wskazówka nie jest równo na 12 ani na 11, tylko jest między 11 a 12 w połowie.
Czyli to będzie 15, czyli będzie ze świątką. Czy będzie, to prawda.
Prawda. Ja bym to zrobiła tak. Od kąta pełnego podzieliła najpierw na pół, kąt pełny, czyli tutaj mam kąt półpełny, 180 stopni. I tutaj muszę zabrać ten kawałek, który teraz zamalowałam na czerwono, a to jest połowa z tych 30,
Czyli 15.
czyli 15. Czyli tutaj mamy prawda. Trójkąt, którego dwa kąty mają miarę 65 stopni i 50 stopni, jest trójkątem równoramiennym. Prawda czy fałsz?
65 plus 50 to będzie 115.
Dobrze myślisz.
No, gdyby było równoramienne, to musiałby mieć dwa kąty takie same. 50 nie, bo by było 100 i by było 165, a tyle nie może być. 65 plus 65 to jest 120, 130 plus 50, no jest równoramienny.
Jest to równoramienne, bo mamy tutaj dwa kąty takie same, czyli tutaj mamy takie same ramiona. Prawda? Jeżeli jedna z przekątnych rombu ma taką samą miarę jak bok rombu, to kąt rozwarty rombu jest dwa razy większy niż kąt ostry w tym czworokącie. <laughs> Prawda czy fałsz?
Mogę strzelać?
Możesz strzelać.
Fałsz.
Tum. Prawda? Ale zobaczmy. Narysujemy sobie romb o boku długości A. I powiedzieli nam, że jedna z przekątnych ma taką samą długość jak ten bok, czyli mamy A. Co to za trójkąty nam się zrobiły?
Równoboczne.
Równoboczne. A trójkąt równoboczny ma wszystkie kąty takie same.
60.
I wszędzie mamy po 60 stopni, czyli mamy 60, 60 i 60. Z drugiej strony jest to samo, czyli tu 60, 60 i 60. Kąt rozwarty rombu, czyli to, jest dwa razy większy niż to. Prawda?
Prawda.
12 hektarów to 120 tysięcy metrów kwadratowych.
Prawda.
Wow! Skąd wiesz?
No bo schodząc w dół mnożymy razy... To są jednostki kwadratowe, a kwadratowe się o 100 przesuwa. Do góry jest ciężej, więc się dzieli przez 100, a w dół jest łatwiej, więc się mnoży przez 100.
Okej, ale zacznijmy od tego, ile to jest 1 hektar. 1 hektar to ile arów?
100.
Dobra. A 1 ar to ile metrów kwadratowych?
1 R to też 100.
Mhm. Czyli tutaj będzie 100 razy 100, czyli 1 hektar to 10 tysięcy metrów kwadratowych.
Mhm. Mhm.
Czyli 12 mnożymy razy,
Dodać 4 0, dopisać.
dopisujemy 4 zera, tak. 3 dziesiąte ara to 300 decymetrów kwadratowych.
R. Później będą metry i decymetry.
Mhm. Dobrze, czyli 1 ar to już powiedzieliśmy, że 100 metrów kwadratowych.
Czyli o 4 miejsca.
Każdy metr kwadratowy to ile decymetrów kwadratowych?
100.
100, czyli też znowu mamy o 4 miejsca.
To będzie raz, dwa, trzy, fałsz.
Fałsz. Dziękuję bardzo. Myślę, że poszło nam dobrze. Trzymamy kciuki za wszystkie poziomki.